Nagrywa? O, zobacz, jest koło ciebie. <laughs> A śmieszna taka kurka, niech pani nam poopowiada trochę.
To pani Magda tak też więcej opowie, jeżeli chodzi o nazwy kur, jakie to rasy i tak dalej.
O. Dobra.
Ja mogę pokazać pierwszy kurniczek, mamy zrobiony taki w stylu Barbie. Można wejść sobie do środka, zobaczyć.
Okej. A czemu w stylu Barbie?
E, o, dla księżniczek taki.
Ło.
W środku jest urządzony.
A, spoko. Ło. Czuć te księżniczki właśnie. <laughs> Aha, i tutaj mają swoje takie...
Tam wysiadują sobie.
Jakieś jajko widzę nawet się tu znalazło.
Tak, tak, właśnie siedziała przed chwilką kurka.
A jaka to jest w ogóle ten odmiana kurki?
E, to pani Magdę trzeba będzie zapytać. Za chwilkę ona przyjedzie, to jeszcze tu wszystko dokładnie opowie.
Aha, dobra. Okej, o. Dobra. I tu co mamy? Fotelik bujany, tak? I wyjście.
Tak tutaj już
Czyli one sobie mogą swobodnie chodzić tak cały czas. Dobra, to idziemy dalej. I co, one normalnie jajka znoszą, tak standardowo, klasyka?
nie wszystkie, że są nienioski, które, które znoszą, a są takie, które niekoniecznie chcą nieść. Drugi mamy kurnik taki w wiejskim stylu typowo.
Mhm. Aha.
I tutaj sobie kurki siedzą, ale no jest taki, taki lżejszy.
Czyli taki w stylu open jest, tak? Aha. I tutaj sianko. Karmę podaje obsługa. To co tutaj można je podkarmić, tak?
E, tak, tak, tak. Za chwileczkę damy jedzonko.
Aha. No tu widzę jest coś jakiś tutaj.
Jest już przygotowane dla kurek.
Mhm. Mhm.
Wszystko
Tylko że nie ma mieszkańców.
E, oni już teraz sobie chodzą e, po podwórku, biegają, bo są tutaj kurki.
No to bierz, Julek.
Proszę bardzo.
I, idziemy podkarmić, chodź.
Za chwilę będziemy karmić. Wiesz, jak się woła kury? Mamy cip, cip, cip. Okej? Jak tak zrobisz, one przylecą do ciebie.
Cip, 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 cip. Patrz jak leci.
Zawołaj.
Popatrz, popatrz.
Cip, cip. I musisz się tak zbliżyć.
Wow!
I tak możesz lekko poruszać pudełkiem. I tak jeszcze troszkę niżej możesz, żeby
O kurde, ta jakaś taka gigantyczna.
A ta gigantyczna.
Ta jest gigantyczna. <laughs>
Te właśnie największe koguty i kurki są takie najbardziej dla dzieci, takie nic nie robią, takie najbezpieczniejsze są.
Aha.
Najprzyjemniejsze.
Czyli nie dziobio. No daj im tam tą puchę. No ale niżej, bo te małe nie mogą dosięgnąć.
Możesz sobie kucnąć, one wtedy nie będą się ciebie bały i będą jadły ze środka.
O. No ta malutka biedna nie może nic dostać. Daj jej też tutaj, tej malutkiej. O, widzisz?
Musisz jeszcze niżej, wiesz?
Niżej, niżej, nie bój się.
Tak możesz prawie, że przy ziemi trzymać.
O.
Nie chcę być.
<laughs> On się boi to.
Na początku dużo dzieci jak przyjeżdża się boją, a później nie chcą wychodzić stąd w ogóle.
No tak. Później się oswoją, to im się to podoba, nie? Dobra, to co, idziemy dalej?
No.
No to będziemy teraz pewnie towarzyszy mieli ze sobą.
<laughs> Dokładnie.
Będą lecieć.
A powiedz mi, Julek, grałeś kiedyś w taką grę Minecraft?
Tak.
No, to jego ulubiona przecież.
A lubisz ją?
No.
To chodź zobaczyć ostatni kurnik.
Co to jest w stylu Minecrafta, tak?
Dokładnie.
Ło.
Fortnite'a też lubię.
Mhm, super. Jak ci się podoba?
O, tutaj jest lokatorzy.
Możesz wejść sobie do środka.
No, ej.
I co, fajnie w tym ostatnim? Tak. No to super.
Taka śmieszna tutaj.
Tutaj ta kura właśnie czarna z białym pierzem na, piórkami na głowie.
Mhm.
E, to jest kokos.
Mhm.
E, I kokos to jest nasza gwiazda filmowa. Tutaj mamy, można wejść.
Mhm.
Ja cię przeproszę na sekundkę, tylko wejdę po niej. Tutaj jest zdjęcie właśnie z planu filmowego. I nasz kokos e, miał okazję występować w filmie.
Tak.
E, za jakiś czas film wejdzie do kin, będzie się nazywał Be Me, także zapraszamy.
O.
I tutaj właśnie mamy z Popkiem nasz kokos, e, a tam z panią reżyser, producent.
Mhm. Mhm.
I niedługo będzie też e, tutaj obraz, który nasz e, kokos malował.
Cip, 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 cip.
Także zapraszamy za niedługo też na otwarcie pokazu obrazu.
Cip, cip, cip. <laughs>
Także mamy już takie gwiazdy fajne. On jest taki bardzo przyjemny, przytulny.
A tamta jakaś śmieszna.
Możesz im też dać jeść, tak poruszać pojemniczkiem, dawać i przyjdą.
No, dawaj.
Tylko musisz jeszcze niżej dawać, wiesz?
Niżej, niżej, ukucnij, nie bój się. Ło! To jest akcja. Niżej, niżej, bo one tam nie dosięgają.
Możesz sobie kucnąć.
Nie bój się, one ci nic nie zrobią. Już? O. Widzisz? A gwiazda filmowa. O! Pięknie.
Do czasu wystąpienia w filmie nie piał, a wystąpił w filmie i przyjechał taki zadowolony z siebie, że zaczął piać.
Hmm. Daj.
Chodź.
Chodź. Masz tu korytko. Oj, coś ty. Hm. Aż mi wypadła pucha z ręki. Chodź. Teraz ty. Ło! Zobacz, ilu tu chętnych jest.
No, ale te dwa u mnie też nie chciały.
No.
A zobaczymy do kóz jeszcze.
No. To co, idziemy do kus?
Tak.
Patrz, tam gigant jaki. A nie, co to jest?
Ło, lecą. Lecą. Popatrz. Ale to nie jest korytko. <laughs> Ło, potrzymaj.
Ty!
<laughs> Chodź tu. I co ty myślisz, że to jest jedzenie, tak?
Patrz, jakie oczy ma.
No. Niezły temat. Nawołałeś tego chickena, zobacz. Jak się nazywa? Adaś?
Adaś, tak.
Czyli one tu imiona mają, tak?
Tak, tak.
A ta reszta?
Każda kura ma swoje imię i każda... Ten czarny, ten czarny to jest Bąbel.
Nina. Mhm. Bąbel, dobra.
Ten większy z tych bliźniaków to jest Franek.
Aha.
I mniejszy to jest Moritz.
Mhm.
Gdzie mogę zabrać jemu?
Coś jeszcze?
Adaś.
Nie.
No, ty jesteś łobuz taki, nie?
Teraz musimy bramę zamykać tam, która jest furtkę do wypuszczania, bo Adaś jest tak mądrą kozą, że nauczył się, Adam, nie wychodzimy, że nauczył się otwierać w ogóle furtkę i wychodził sobie tutaj na teren.
Mhm. No proszę.
Głodny jest, w sensie on zawsze by jadł, on ma, oni mają jedzenia pełno, ale on zawsze ma ochotę jeść.
Jak ktoś przyjdzie, od razu na łup jakiś tabliczny.
Tak.
No. O.
Nie najbardziej Adaś! Nie wolno. Jak pani Magda wróci, to zamknie Adama i wypuścimy Bąbla. To będziesz mógł pogłaskać sobie Bąbla, tego czarnego.
To on najgrzeczniejszy?
Tak, tak.
Tam jest.
Taki najgrzeczniejszy jest ten malutki Borisek, ale on troszkę się boi, bo on jest U nas od niedawna.
Bąbel. Chodź. Mhm.
Także, także jeszcze musi się przyzwyczaić.
No musi przyzwyczaić, nie? Mhm. Okej, a którą kurkę można wziąć na ręce albo...
Teoretycznie żadnych kurek e, nie można brać, ale czasami pani Magda e, bierze kurki i ona sadza dzieci w dzieci.
Mhm. A, w ten sposób, dobra. Mhm.
Także jak wróci, to, to da.
Chodź. Co to jest? Co to jest? Hmm? Nie wiesz? Hmm? Zobacz. Hmm? Boi się.
U nas. E, siedem czy dziewięć było?
Mhm.
E, dziewięć chyba jajek. E, kura zniosła, wyhodowała, wykluła. E, wykluło się właśnie chyba siedem było kogutów i dwie kurki, jeżeli dobrze pamiętam. I to pani Magda jeszcze później do
Takie akcenty wiejskie to właśnie fajna sprawa, nie? I co tutaj są fryty tylko, czy jeszcze coś?
e, frytki zwykłe, sprężynki, e, kiełbaski, parki.
Aha, czyli różne odmiany. Dobra.
Na stronie chyba było, że jeszcze chyba jakieś lody są w...
Teraz jest jeszcze za zimno na lody, ale
Wiem, ale...
Zobacz, masz kiedyś sanie do tego konia.
No, ja wiem.
Przęgli i no trochę osób tu mogło wejść.
No, nawet i dużo.
I się kiedyś pruło na takich saneczkach. A tu mamy wóz klasyczny. O, do transportowania na wsi. Kiedyś konia do tego zaprzęgali i się latało takimi sprzętami, nie?
No.
Dzień dobry.
Ja muszę...
Dzień dobry.
Dobry. Czyli śruby poszły, widzi pan? Taki siłacz.
Wszystko da radę.
On tu z kopytka tak chlasi.
No, bo on chce tutaj się pokazywać.
Adaś.
No, Adaś jest super, tylko...
I co, będziesz pomagać? Napsułeś, a teraz będziesz pomagać, tak?
O, ale widzi pan? I tu furczy. Dla ciebie to stalowe.
No.
Chyba trzeba.
Ale w tą siatkę na dole to kopię regularnie. Zresztą widać odkształcenia, także...
Tak. Myśmy musieli wymienić wszystkie te mm, przęsła tutaj, bo zrobił to, co z furtką. To najpierw był taki płot, bo kóz miało w ogóle tu nie być.
No.
Kozy są przypadkiem, bo mój brat znalazł w rowie koziołka parę lat temu malutkiego.
Mhm. O. I przygarnął.
No przygarnął tyle, że on miał strasznie chore przednie łapy. Te stawy, które tak mają te płycy, jak pięty mają, tak leżą, to on miał, jakby pan tam włożył Czosnku.
Mhm, mhm. Tak.
Takie opuchnięte.
Pokaż. Pokaż kolana.
No także te mają pięknie, bo Nestorka już wśród nas nie ma, niestety.
Pokaż. No.
Ale udało się go uratować. Tyle, że stał się kozłem domowym. Pojawił się w tym białym domku.
Aha.
I zaczął nam wchodzić do domu, słuchajcie. Jak koza do domu, choinkę nam w święta zjadł, lampę przegryzł, faktura jakaś, coś po prostu od razu. No i postanowiliśmy zrobić mu stado, stworzyć. No i ma tutaj koziarnię, kózki, ale jakiś wylew prawdopodobnie.